Cześć! W dzisiejszym odcinku poznacie najnowszego średniaka od Samsunga, czyli A pięćdziesiąt dwa w wersji pięć G i cztery G. Wersję testową tego modelu dostałem już na początku lutego, więc miałem sporo czasu, aby sprawdzić, co mi się w nim podoba, a co nie. No i czy pojawiło się coś przełomowego w serii A? Tego dowiecie się z tego odcinka. Intro! Plecki nowego A pięćdziesiąt dwa to wciąż Plastic Fantastic w połączeniu z posrebrzanymi również plastikowymi ramkami. Ekran chroniony jest szkłem Gorilla Glass piątej generacji. Mamy plastik, ale czuć, że nie jest już takie zabawkowe tworzywo znane z poprzedniej wersji. Sam design również jest bardziej elegancki, bo nie mamy błyszczącego się plastiku, tylko stonowany mat, co akurat bardzo mi się podoba. Jeśli chodzi o rozmiar, to nowa A pięćdziesiąt dwa przytyła i teraz waży sto osiemdziesiąt dziewięć gramów. W kwestii wielkości obudowy powiększyła się tu i ówdzie o jeden milimetr, ale to wciąż poręczny smartfon. Jako przedstawiciel osób z mniejszymi dłońmi wciąż bez problemu sięgam do przycisku odblokowania i głośności, mam też w zasięgu palca większość ekranu. Jedyna rzecz, która jest dla mnie niewygodna przy obsłudze, to czytnik linii papilarnych. Jest odrobinę za nisko, a i tempo jego pracy nie powala. Zdecydowanie mógłby być szybszy i odrobinę dokładniejszy, bo raz na jakiś czas nie rozpoznaje mojego odcisku. Dużo lepiej za to działa odblokowywanie za pomocą twarzy. Pamiętajmy jednak, że w określonych warunkach można ją oszukać zdjęciem. Teraz coś miłego. Po wysunięciu hybrydowego slotu na karty SIM widać sporą niespodziankę. Uszczelkę! Sam telefon jest pyło i wodoodporny w klasie odporności I P sześćdziesiąt siedem i to jest super wiadomość, bo w średniej półce smartfonów często brakuje odporności nawet na zachlapanie. Mam nadzieję, że wyznaczy to nowy standard rynkowy. Jeszcze wracając do budowy, na dole mamy gniazdo mini jack, obok U S B typu C i głośnik. A pięćdziesiąt dwa posiada głośniki stereo, które grają po prostu rewelacyjnie. Pod względem czystości brzmienia jest celująco. Jedyne co no trochę brakuje, to wyższa głośność, abyśmy byli w pełni zadowoleni. Sam rozmiar ekranu nie uległ zwiększeniu, to wciąż sześć i pół calowy Super AMOLED o rozdzielczości Full H D plus, ale o odrobinę większym zagęszczeniu pikseli. Odwzorowanie kolorów i kontrasty są, jak to w AMOLEDach, bez zarzutu. Maksymalna jasność ekranu wynosi czterysta dwadzieścia nitów i może nie jest to jakaś powalająca wartość, ale pozwala na komfortowe korzystanie z telefonu nawet w słoneczne dni. Jeśli chodzi o nowość, to nareszcie mamy opcjonalne sto dwudziestohercowe odświeżanie obrazu, dzięki któremu ubywa nam odrobinę więcej energii z batki, ale możemy cieszyć się super płynnymi animacjami, na przykład przy przeglądaniu w grach. Jeśli kupicie wersję A pięćdziesiąt dwa bez pięć G, to odświeżanie obrazu będzie maksymalnie tylko, albo dla niektórych aż dziewięćdziesięciohercowe.
Pojemność baterii w A pięćdziesiąt dwa wzrosła do czterech i pół tysiąca miliamperogodzin, co pozwala bardziej oszczędnym osobom ładować telefon co dwa dni, natomiast przy bardziej intensywnym korzystaniu telefon działa nawet półtora dnia. Na szczęście w serii A wciąż mamy ładowarki w pudełkach, a do pełna naładujemy telefon w półtorej godziny. Szkoda, że brakuje ładowania indukcyjnego, ale pamiętajmy, to średnia półka smartfonów, więc nie można oczekiwać wszystkiego. W kwestii wydajności jest trochę do poprawy. Procesor w tym modelu to Snapdragon siedemset pięćdziesiąt G, chociaż spodziewałem się odrobinę mocniejszej wersji siedemset sześćdziesiąt pięć G. Jeszcze słabszy procesor znajduje się w wersji A pięćdziesiąt dwa cztery G i jest to model siedemset dwadzieścia G. Linki do obu modeli macie w opisie odcinka, więc możecie sobie porównać, który bardziej opłaca się Wam kupić. Sorry za off-top. Sorry za off-top. Sorry za off-top. Wsparciem dla procesora jest sześć gigabajtów lub w innej wersji osiem gigabajtów pamięci operacyjnej i tak. Telefon działa płynnie, nie udało mi się go zawiesić, ale aplikacje mogłyby uruchamiać się odrobinę szybciej. A teraz taki lifehack. Jeżeli porównujecie sobie telefony na żywo, na przykład w sklepie, to takim fajnym, szybkim testem wydajności jest sprawdzenie, jak radzi sobie aplikacja aparatu przy szybkiej zmianie trybów, obiektywów i tak dalej. A pięćdziesiąt dwa zdaje ten egzamin może nie celująco, ale na taką mocną czwórkę. Jeżeli chodzi o granie, to telefon trzyma się wygodnie i mamy bardzo przyjemne wrażenia graficzne i dźwiękowe. W grze Call of Duty Mobile można ustawić najwyższe ustawienia graficzne. Nie zauważyłem przycinek ani klatkowania, a do tego obudowa nagrzewała się w niewielkim stopniu, więc jak najbardziej to jest dobry telefon dla graczy. Wreszcie! Pamięć wewnętrzna w A pięćdziesiąt dwa pięć G to w zależności od wersji sto dwadzieścia osiem lub dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, a jeśli to dla kogoś za mało, to zawsze można dokupić kartę microSD. W kwestii łączności mamy dwuzakresowe Wi-Fi, Bluetooth wersji pięć zero, obsługę sieci pięć G, radio F M po podpięciu słuchawek po kablu i N F C do płatności zbliżeniowych. Czas teraz na oprogramowanie i tu mamy Androida wersji jedenastej z nakładką producencką One U I trzy kropka jeden. Pod ręką mamy ciemny motyw interfejsu i możliwość włączenia filtru światła niebieskiego dla mniejszego zmęczenia oczu. Jest strefa Kids, dzięki której możecie spokojnie oddać swój telefon do zabawy bąbelką bez ryzyka, że zaczną przeglądać wasze prywatne treści albo dzwonić pod zero siedemset. Poza tym mamy obsługę gestów, która przyspiesza obsługę telefonu, boczny pasek, którego zawartość możemy skonfigurować i wstawić tam najpotrzebniejsze nam aplikacje.
Funkcja Always on Display, czyli ciągłe wyświetlanie zegara na wygaszonym wyświetlaczu, również nie zaginęła. Fajnie też, że budzik możemy sparować ze Spotify i budzić się przy naszych ulubionych piosenkach, chociaż jest ryzyko, że w ten sposób szybko je znienawidzimy. A więc co do oprogramowania nie mam żadnych zastrzeżeń, a i jeszcze coś. Tryb portretowy nie nazywa się już Live Focus. Całe szczęście! Tyle lat na to czekaliśmy.
I've been waiting for you.
Przechodzimy do aparatów i zaczynamy od bardzo dobrego obiektywu selfie. Jest to trzydziestodwumegapikselowa matryca o świetle dwa i dwa produkcji Sony. Zdjęcia, jakie wykonuje, są bardzo dobrej jakości. Odwzorowanie barw jest świetne, podobnie jak szczegółowość i kontrast. Zdjęcia możemy robić również w szerszym kącie, gdy chcemy pokazać się na przykład z naszymi pięknymi foczkami. Efekt bokeh działa precyzyjnie, do wyboru mamy też kilka innych trybów, z czego takim najciekawszym jest ten z czarno-białym tłem. Wygląda to bardzo efektownie. Przechodzimy teraz na tył i na lekko wystającej wyspie widzimy od góry dwunastomegapikselową ultraszerokokątną matrycę ze światłem dwa i dwa. Zdjęcia robione tym obiektywem wyglądają poprawnie zarówno za dnia, jak i pod wieczór. Nie ma również co narzekać na ich szczegółowość i odwzorowanie kolorów. Chyba że mamy bardzo słoneczny dzień, bo wtedy H D R zbyt agresywnie podbija kolory. Efekt rybiego oka jest minimalny, natomiast są mocne zniekształcenia przy krawędziach, które kłują w oczy przy powiększeniu obrazu. Ała! Obiektyw niżej to główny aparat z sześćdziesięcioczteromegapikselową matrycą i światłem jeden i osiem i podobnie jak kamera selfie jest w produkcji Sony. W trybie domyślnym otrzymujemy szesnastomegapikselowe zdjęcia, ale jest też opcja użycia pełnej mocy matrycy, jeśli chcemy mieć dużą szczegółowość. Jeśli chodzi o ten aparat, to zdecydowanie potrafi zrobić bardzo ładne zdjęcia z żywymi kolorami, dobrym kontrastem i rozpiętością tonalną. Ale momentami tryb automatyczny szwankuje, H D R czasem za bardzo podbija kolory albo źle ustawia ekspozycję i zdjęcia z głównego obiektywu są ciemniejsze od tych z obiektywu ultraszerokokątnego. Autofokus także potrafi się pogubić, zwłaszcza po zmroku i wtedy sami musimy ustawić ostrość. Tryb nocny działa zadowalająco, bo potrafi wychwycić z mroku niewidoczne gołym okiem elementy. Poza tym w zrobieniu zdjęcia pomaga obecność optycznej stabilizacji w aparacie. Samo procesowanie zdjęcia mogłoby odbywać się szybciej, ale może to i inne wskazane przeze mnie problemy poprawią kolejne aktualizacje. Na bazie głównego obiektywu mamy też cyfrowe przybliżenie, które wygląda zadowalająco aż do czterokrotnego przybliżenia. Niestety przy maksymalnym, czyli dziesięciokrotnym przybliżeniu widać już sporo zniekształceń.
Kolejny obiektyw to pięciomegapikselowa matryca makro, która ma wystarczającą szczegółowość zdjęć, ale nie przekonuje mnie do siebie odwzorowaniem barw. Wolę, gdy funkcja makro znajduje się w obiektywie ultraszerokokątnym, jak na przykład w Motorola Edge. Mamy wtedy więcej wolnego miejsca z tyłu, a i zdjęcia są ładniejsze. Ostatni pięciomegapikselowy obiektyw służy jedynie do zdjęć portretowych, a dokładnie do rozmywania tła, co robi precyzyjnie, jak widać na załączonym obrazku. W kwestii filmów możemy nagrywać je maksymalnie w trzydziestu klatkach na sekundę, zarówno w rozdzielczości cztery K, jak i przy zejściu do Full H D. Oczywiście przy nagrywaniu slow motion klatkaż idzie w górę. Filmiki mają dobrą kolorystykę i ostrość, chociaż jak sami widzicie, nagrywanie ze stabilizacją trochę ogranicza płynność ruchów, bo mamy takie skoki. Najlepsze wideo otrzymujemy w trybie Full H D. Jak sami widzicie, praktycznie nie ma drgań i jest lepsza kolorystyka niż przy trybie super stabilizacji, w której pogarsza się temperatura barw. No dobrze, pora na podsumowanie i zaczniemy od zalet A pięćdziesiąt dwa pięć G, a są to elegancki design, pełna pyło i wodoodporność, świetny ekran ze studwudziestohercowym odświeżaniem, Android wersji jedenastej i przyjemna nakładka producencka, stabilna praca telefonu, dobre głośniki stereo, obecność złącza mini jack, obsługa sieci pięć G, rewelacyjne zdjęcia z aparatu selfie. Skoro są zalety, to mamy też i wady, a są to Plastic Fantastic, czyli plastikowe plecki ramki, czytnik linii papilarnych działa zbyt ospale, oprogramowanie tylnych aparatów wymaga lekkiego dopracowania, wydajność telefonu pozostawia niedosyt. Tak jak mówiłem wcześniej, tu powinien znaleźć się odrobinę mocniejszy procesor. I to tyle na dziś. Pamiętajcie, że w opisie macie linki do obu wersji telefonu, a tymczasem lajkujcie, subskrybujcie, dajcie znać w komentarzu, czy ten telefon waszym zdaniem jest hot or not. Widzimy się wkrótce, cześć! Subskrybujcie mnie.